Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony Aśka i dzisiaj przychodzę do Was z pracami, które wykonaliśmy z moją ekipą razem wspólnie ze wspierającymi z grupy V I P. Jak wiecie, na kanale są dwie możliwości wsparcia kanału. Jedna jest grupa Tworzę z Asią, druga jest grupa V I P. Ja jeszcze spróbuję tutaj podrzucić, bo kiedyś taki filmik wrzucałam, więc na koniec też postaram się go jeszcze troszkę uaktualizować i wrzucić Wam, na czym to polega. W każdej chwili można przystąpić do wspierania, dołączyć do wspierających, można w każdej chwili z tego zrezygnować. To są dwie grupy, jedna jest Tworzę z Asią, tam dla tych, dla tej ekipy, dla tej grupy wspierających, no to tradycyjnie jest wcześniejszy dostęp do filmów. Od tego miesiąca też jest wcześniejszy dostęp do premier, czy to warsztatów, takie pierwszeństwo zakupu, czy też zaopatrzenia sklepu. No i te osoby mają jeden tutorial w miesiącu taki dodatkowy. Natomiast grupa V I P-owska to jest, spotykamy się w sumie prawie, że tak co tydzień, no jak coś wypadnie, to nie tworzymy jakieś wspólne projekty. Obejmuje ich też to wszystko, co w tej pierwszej grupie. Także ja nie chcę tu mieszać, zakręcać. Ja po prostu umieszczę, jeżeli ktoś jest zainteresowany, taki filmik na końcu. Będzie można sobie zerknąć, jeżeli ktoś akurat będzie miał ochotę, bardzo serdecznie zapraszam. Zakończyliśmy z naszą grupą V I P. Ach, i spotykamy się też na takich pogadankach przy winku, jak to się mówi, na luzie. Teraz jedna ze wspierających wpadła na taki pomysł, aby w pierwszy poniedziałek miesiąca robić taki na luzie, no bo tak tam dosyć ostro czasem, czasem jest tego wszystkiego też za dużo i fajnie tak odpocząć, troszeczkę sobie pogadać, poplanować, co tam będziemy robić. Tak więc już w najbliższy poniedziałek chyba nam odpadnie, bo my mamy... A nie, w poniedziałek się jeszcze widzimy. To jest pierwszy, pierwszy poniedziałek kwietnia, więc na plotkowaniu się widzimy. Kochani, yy, zakończyliśmy miesiąc. To też pomysł jest jednej ze wspierających fantastyczny. My tam kombinowaliśmy, możesz robić na okazję i tak dalej, i tak dalej. I wpadła na pomysł okazjonalnika i taka akcja się toczy. Za nami jest um, Wedding Month, czyli miesiąc ślubów. Stworzyliśmy trzy projekty ślubne, które chcę Wam za chwileczkę pokazać. A kolejny miesiąc, jaki przed nami z, z grupą wspierającą tą podstawową, czyli Tworzymy z Asią, zrobimy sobie teraz, ja raz na jakiś czas zrobię taki kursik albumowy, myślę, że każdy chętnie skorzysta i poruszamy w tym miesiącu temat młodzieżowy. Z grupą Tworzę z Asią powstanie taki fajny, nieduży, przyjemny albumik dla nastolatki. Natomiast z grupą V I P zaczynamy Men's, men, Men's Month, <laughs> czyli męski miesiąc. Men Month czy Men's Month, <laughs> słuchajcie, ja z angielskim jestem, ale wiadomo, o co chodzi, czyli męski miesiąc. Będziemy tworzyć projekty męskie. Będzie to też męski album.
Męski albo dla nastolatka. Myślę, że tak ugryziemy to też w tym, w tym miejscu, że zrobimy taki nastolatkowo-męski projekt, a albumik plus jeszcze jakieś projekty do tego dodatkowe. I tak w miesiącu ślubnym, słuchajcie, pierwsze co zrobiliśmy, to była kartka ślubna. Ja korzystałam z kolekcji Agi Baraniak, mam tu kwiatuszki z Primy. Każdy korzysta, słuchajcie, co ma w swoich zasobach, na co ma ochotę. Ja wcześniej podaję jakieś tam produkty, z których będę korzystała, ale wiadomo, że nie każdy ma, jeżeli nie ma, no to sobie tworzy według siebie. To jest kartko-kopertka, więc <laughs> słuchajcie, tu jest miejsce na kasiorkę, a tu otwieramy i mamy, słuchajcie, kartkę ślubną. Więc taki tu mieliśmy pomysł, kartko-kopertki, więc słuchajcie, tam się różne cuda dzieją, mamy kartko-kopertę z okazji ślubu. Kolejny projekt, który troszeczkę nam się przeciągnął w czasie, też przez moją chorobę. Ja sobie jeszcze, <laughs> słuchajcie, przed live'em tutaj próbowałam złocić, bo tak sobie pomyślałam, żeby mi tu fajnie złocenia pasowały i chyba tylko mi wszędzie fiurga ten złoty, bo robiłam płatkami oczywiście, a nie złotym. I jeszcze mi się tutaj, muszę sobie podkleić listeczek. Słuchajcie, gdzieś u mnie deszcz rozpadał. Noż klej się skończył. Jak zwykle zresztą, jak potrzebuję. Już go zaraz przykleję, bo zapomnę. Tu z kolei korzystałam ja z kolekcji Beautiful Day od Scrap Boysów, a tu mam akurat młodą parą z, młodą parę z Lemon, zobaczcie, <laughs> przepraszam, z Lemon Crafta. To miał być szybki albumik, czyli taki, wiecie, prosty, nieskomplikowany, który będzie można zrobić jako pamiątka dla rodziców po ślubie, czyli umieścić w nim zdjęcia takie podstawowe. Ja nie mówię, że tu o milionie zdjęć z zabawy, czy tam z oczepin, czy tam z wykupin, czy z czego jeszcze. Takie z młodą parą i na przykład z dziadkami, z chrzestnymi. Taki szybki, prosty albumik. I mamy też kwiatuszki z Primy. Ja wykorzystałam Scrap Boysów, mamy w białej oprawce i jest to wiązane na koroneczkę, żeby to <laughs> złoto, żeby to tak ładnie, elegancko wyglądało i było takie, no, takie ślubne. No i zaczynamy, słuchajcie, tu jest para młoda, fajnie wkomponowana. Mogłam zrobić to teraz, tak sobie myślę, nie przyklejać jej w całości. Zresztą mogę jeszcze wyciąć raz tę młodą parę i ją przykleić tylko u dołu albo na takim, e, chciałam powiedzieć krawężniku, takim narożniczku, takim opasce, żeby można było zdjęcie jeszcze wsunąć pod spód, bo tu trochę szkoda tego. Otwieramy, jest miejsce na zdjęcie, to jest miejsce na duże fotki, znaczy duże fotki, no. Ups, i poleciały, dobra, potem będę zbierać trzynaście na osiemnaście. Tutaj. Otwieramy w dół, no i tu jeszcze jest miejsce. No to takie, wiecie, młoda para z dziadkami, z rodzicami, z chrzestnymi. I tu mamy takie, słuchajcie, layouciki, czyli ja już tutaj nic więcej nie robiłam, tylko layouty i to są z tymi narożnikami i będę musiała to podnieść, bo muszę tutaj, <laughs> słuchajcie, wam pokazać, jak tu zdjęcia wchodzą fajnie. O, pod spód pięknie. A coż mi tam hamuje? A, przykleiło się trochę, słuchajcie. No i tu mamy Fajne zdjęcie przyjdzie i pięknie będą te dekoracje, także tak sobie tworzyliśmy. On powstał w trzech częściach, ale to też jest takie, tu gadamy, tam coś, no i tak się to <laughs> przeciąga. Słuchajcie, ja uwielbiam te wieczory wspólne i tu mamy taką ostatnią, też jest miejsce na zdjęcie, ale jest tu zrobiona kieszonka, że można sobie tu jeszcze ewentualnie jakieś zdjęcia powsuwać do tyłu. Także mówię, to jest bardzo prościutki albumik, ale właśnie taką mieliśmy, takie założenie było, żeby on nie był trudny, znaczy w znaczeniu taki bardzo skomplikowany i czasochłonny mocno, ale taki album, który pozwoli nam podarować po ślubie na przykład zdjęcia nasze, czy to rodzicom, czy dziadkom w takim ślicznym albumiku. Więc to powstała nam kart, kopert, kartko, kopertko, kopertko, kartka. Prosty, szybki album. I w ostatnim, w zeszłym tygodniu tworzyliśmy Exploding Boxa, też ślubnego. Ja tutaj korzystałam z kolekcji Shabby, Shabby Romantic, oh, zapomniałam nazwy, od um, Alchemii Art, od Karoliny Bukowskiej. Matko Bosko, słuchajcie, tyle nazw i wszystkiego. Tego jest zbyt dużo. Więc tu skorzystałam z tej kolekcji. Miałam elementy do wycinania. Jeszcze tutaj sobie zrobiłam kompozycję całą jakby na górze. Bazę pudełeczko miałam rzeczy z papieru. No i słuchajcie, w środeczku wygląda w ten sposób. Ja oczywiście tradycyjnie, taka już moja słabość z tymi napisami, ja będę tu jeszcze umieszczać napisy, czyli yy, chociaż też myślę, że jak ktoś by był chętny na takiego boksa, to będę też uzgadniała potem, kto chce mieć jakie napisy tutaj, wiecie, nie wiem, mnóstwa radości, nie wiem, zdrowych dzieci, dużego domu, mnóstwa pieniędzy. Takie fajne sobie tutaj podoczepiamy karteczki. Tu cały czas kombinowaliśmy podczas tworzenia, czy zrobić takie pudełeczko na, na pieniążki, że można do środka włożyć, a potem zobaczyłam te serca, które były na okładce i tak mi się spodobały i tu fajna kompozycja powstała i myślę, że tutaj można jeszcze zrobić kopertkę i jak ktoś będzie chciał pieniążki dołączyć, to może do tej koperty na wieczku takie pieniążki dołączyć. Tu wymaga uzupełnienia w środku jeszcze napisami, ale takie rzeczy sobie tworzyliśmy w minionym miesiącu ze wspierającymi i chciałam Wam pokazać, co tam, co tam się dzieje. I tak jak mówię, kolejny miesiąc zaczynamy teraz od e, miesiąca plotecz, od poniedziałku ploteczkowego. Widzimy się w każdy poniedziałek o dziewiętnastej z grupą V I P. I przed nami męski miesiąc, więc będzie się działo. Natomiast z, z grupą Tworzę z Asią zaczynamy działanie nad y, albumem dla nastolatki, a w tej drugiej grupie będzie dla nastolatka, czyli dla chłopaka. Cały czas będziemy tam coś kombinować. Myślę, że coś wymyślimy fajnego, bo jest to jednak temat taki dosyć no trudnawy, tak mi się wydaje. Więc tak chciałam Wam przybliżyć ubiegłomiesięczne projekty. No i co? Kochani, bardzo serdecznie Was zapraszam, jeżeli chcecie dołączyć do grupy wspierających. Ja się z Wami żegnam. Jutro zapraszam Was, jutro, bo chyba wrzucę w sobotę ten film, mam nadzieję. A jutro zapraszam Was na, na co? Na premierę albumową. Słuchajcie, na sklepie pojawią się nowe brokaty w nowych, pięknych, mieniących się kolorkach, jeśli tak to można nazwać. Pojawią się trzy nowe, przepiękne płótna plus jedno, które już widzieliście, ale ono jakby na sklepie nie było dostępne. Więc będą cztery nowe kolory płócien, będzie uzupełnienie w kalkę, w kleje, będzie jeszcze coś dodatkowego, też nowego, więc mam nadzieję, że, no, że przypadnie Wam do gustu, że, że Wam się spodoba nowy asortyment, znaczy kilka nowych pozycji w asortymencie. Bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam jutro o godzinie osiemnastej na premierę warsztatu albumowego Najpiękniejsze uroczystości. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Lecę mm, ogarnąć troszeczkę dom. <laughs> Idziemy dzisiaj na urodziny do mojej szwagierki, więc życzę Wam udanego weekendu. Odpocznijcie, bawcie się dobrze, a jutro zameldujcie się o osiemnastej na premierze albumu Najpiękniejsze chwile i mam nadzieję, że zechcecie ze mną ten album wykonać. Bardzo serdecznie Was zapraszam. A! I w ogóle to cały czas kombinowałam, jak Was wkręcić w coś. Ale pomyślałam, że nie będę takim prosiaczkiem. Nic mi nie przyszło do głowy. <laughs> Nie wymyśliłam nic mądrego, <laughs> więc nic nie zrobiłam. Ale miłego Prima Aprilis Wam życzę. Pozdrawiam Was, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!